Załóżmy, że zasnąłeś pijany, a od dziś nie tkniesz alkoholu. Co się stanie z twoim ciałem? Oglądasz iWiesz. Zaśniesz łatwiej i szybciej niż na trzeźwo, ale nie wyśpisz się tak dobrze, bo alkohol spłyca i pogarsza jakość snu. Śpiąc, powinieneś odpoczywać. Tymczasem organizm trawi etanol, przerabiając go na aldehyd octowy, źródło nudności, bólów głowy, wymiotów, czyli kaca. Metabolizacja alkoholu wymaga sporo energii. Chcąc się go pozbyć, nerki działają na wysokich obrotach, produkują więcej moczu, co może wiązać się z wycieczką do toalety. Odwadniasz się. Do tego twoja wątroba ma pełne ręce roboty. Trawi alkohol, a powinna wydzielać glukozę. Jej brak sprawia, że czujesz się jeszcze słabiej. Niski cukier, odwodnienie, niewyspanie. Brzmi jak kacowy poranek, prawda? Kac najczęściej ustępuje sam w ciągu 24 godzin, choć w ekstremalnych przypadkach może trwać nawet 2 albo 3 dni. Gdy już wytrzeźwiejesz, organizm weźmie się za naprawianie szkód. Oprócz lepszego jakościowo snu, detoks od alkoholu będzie też zbawieniem dla wątroby. Badania pokazały, że po 4 tygodniach bez alkoholu zawartość tłuszczu w wątrobie zmniejszyła się do 15%. Dzięki temu wątroba pracuje efektywniej. Obniża się poziom złego cholesterolu, którego alkohol jest źródłem, a to wpływa dobrze na układ krążenia. Poprawi się twoja cera, bo alkohol nie będzie już blokował wydzielania hormonu odpowiedzialnego za nawilżenie skóry ani wchłanianie wody. Osoby po miesiącu bez picia chudną średnio o 1,5 kg. Po spożyciu alkoholu szybko spada poziom cukru we krwi, a więc rośnie chęć sięgnięcia po węglowodany. To właśnie dlatego wielu z nas łączy alkohol z przekąskami, a więcej alkoholu z kebabami. Nie picie to takie trochę bycie na diecie. Alkohol wywiera bezpośredni i toksyczny wpływ na komórki układu nerwowego, uszkadza żołądek, prowadzi do spadku libido. Nie pijąc, nie narażasz się na to ryzyko. Ale przede wszystkim masz więcej mocy. Badania podkreślają, że osoby, które zrezygnowały z alkoholu, mają więcej energii i potrafią dłużej utrzymywać koncentrację. Decyzja o porzuceniu alkoholu niemal zawsze przyniesie dobre skutki w twoim życiu. Nie chodzi tylko o lepszy stan zdrowia, grubszy portfel, ale o potencjał, który daje abstynencja. To więcej energii na co dzień. Dodatkowy czas w weekend, który może spędziłbyś na kacu z bólem głowy i suchością w ustach, a tymczasem możesz z nim zrobić co chcesz. Wykorzystać aktywnie albo odpocząć naprawdę. Oglądałeś iWiesz.